Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. To jest podcast Psycholog Online 24. Ja nazywam się Aleksandra Jaruga i zapraszam Cię na dzisiejszy odcinek, który chciałam w całości poświęcić atakom paniki. Jest to temat, który dotyka naprawdę bardzo wielu ludzi na całym świecie i ataki paniki są takim doświadczeniem, które może dotknąć każdego człowieka, niezależnie od wieku, płci czy chociażby statusu społecznego. I to jest takie bardzo intensywne i bardzo przerażające doświadczenie, kiedy nasze serce wali jak szalone, zaczynamy dusić się, a przynajmniej myślimy, że dusimy się, a myśli obracają się wokół najgorszych scenariuszy. Jeśli chociaż fragment tego był dla Ciebie znajomy, to prawdopodobnie doświadczyłeś w swoim życiu ataku paniki. Więc zaczynajmy. Zacznijmy od totalnej podstawy, czyli czym są ataki paniki. To nagłe i bardzo intensywne wystąpienie silnego lęku, któremu towarzyszą fizyczne objawy, takie jak przyspieszone bicie serca, potliwość, drżenie rąk bądź drżenie całego ciała, zawroty głowy, duszności, uczucie omdlenia czy ból w klatce piersiowej. Ten ból w klatce piersiowej jest różnie opisywany. Niektórzy opisują to, jakby połknęli jabłko i im utknęło w przełyku i od tego przełyku jakby szedł taki promienisty ból. Inni to opisują jako taki ucisk, ciężki ucisk, jakby coś siadło na klatce piersiowej. Atak paniki może trwać od kilku minut do nawet godziny, a osoba doświadczająca go może czuć się zupełnie, wiecie, tak bezradnie. Wydawać się może, że traci kontrolę nad sobą. Pacjenci mówią o ogromnym lęku, że mają poczucie, jakby mieli umrzeć zaraz albo dostać zawału, stąd zdecydowany duży procent z nich jedzie na SOR albo dzwoni po karetkę pogotowia w obawie, że rzeczywiście to jest zawał. Jeśli to jest atak paniki, no to nie ma tam zawału absolutnie i dopiero w szpitalu jest to rozróżniane. Całość objawów budzi przerażenie u osoby takiej doświadczającej ataku paniki i to, co odróżnia ten atak paniki od lęku uogólnionego, to to, że lęk uogólniony, taki wolno płynący, może trwać nieprzerwanie wiele godzin, dni, a nawet tygodni. I teraz ważną kwestią jest zrozumienie tego, że ataki paniki nie definiują nas jako osób i nie są naszą winą. Mogą pojawiać się niespodziewanie albo w bardzo specyficznych sytuacjach, o których często mówimy, że zawsze kiedy coś robię, to pojawia się na przykład taki atak paniki.
Jakie są przyczyny? No, mogą mieć przeróżne przyczyny ataki paniki. Ich mechanizm jest naprawdę bardzo złożony i zależy od wielu czynników. Nie jest to takie bardzo jednoznaczne. I niektóre z potencjalnych przyczyn to na przykład to, że osoba choruje w ogóle na zaburzenia lękowe i ataki paniki są tak jak gdyby częścią tych zaburzeń lękowych. Często ataki paniki współistnieją z fobią społeczną, współwystępują z nią albo z zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi. Ponadto innym źródłem ataków paniki mogą być traumy. Jeśli mieliście kiedykolwiek takie gigantycznie trudne doświadczenie emocjonalne zagrażające waszemu życiu, to ta trauma może być wyzwalaczem potem pojawiających się ataków paniki. Jeśli żyjecie w bardzo dużym stresie przez bardzo długi okres czasu, no to doświadczanie notorycznie długiego, przewlekłego stresu też może być czynnikiem wywołującym ataki paniki, zaburzenia lękowe, depresję. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas ma taką swoistą pojemność na trudne doświadczenia, na jakieś pomieszczanie napięć, stresów. Ale to wszystko jest do pewnego momentu. Jeśli przekroczysz magiczną linię, a w końcu ją przekroczysz, nie dbając o siebie, no to wywali ci korek szamba. I to szambo wtedy kipi i burtuje w postaci na przykład powracających ataków paniki. Więc dbanie o siebie i o to, aby stres nie był tak wszechobecny w naszym życiu, wszechogarniający, jest też prewencją przed występowaniem ataków paniki. Innym źródłem pojawiających się w już dorosłym życiu ataków paniki może być sposób wychowania. Dlatego, że domy dysfunkcyjne, czyli domy, w których występują jakieś dysfunkcje, na przykład rodzic pijący, alkoholik, rodzic biorący jakieś substancje psychoaktywne, rodzic przemocowiec, no to w takich domach dzieciaki, które tam dorastają, notorycznie balansują nad taką przepaścią gigantycznego napięcia, gigantycznego lęku, często strachu wywoływanego przez pijącego rodzica albo tego, który stosuje przemoc. I organizm uczy się, że notorycznie napływa bardzo silny lęk, strach i próbuje z nim dealować. I o ile u dzieciaka może nastąpić totalne wycofanie, zmrożenie, to tyle u dorosłego człowieka, jeśli mamy jakiś taki element wyzwalający, nagłe doznanie jakiegoś silnego stanu lękowego, bardzo stresująca sytuacja może skutkować No, rozpoczęciem się tak naprawdę występowania ataków paniki i wtedy otwiera nam się cała puszka Pandory, jaką było dorastanie w rodzinie dysfunkcyjnej, bo te odczucia są bardzo, bardzo podobne do tych, których doświadczają dzieciaki w domach dysfunkcyjnych. A innym czynnikiem też jest sposób wychowania w rodzinach pochodzenia. Jeśli na przykład twoi rodzice byli mega rygorystyczni albo mega nadopiekuńczy. Taki styl wychowania rodziców wywołuje w ich dzieciach też notoryczne napięcie. Dzieciaki dorastają i uczą się życia w napięciu, bo taki bardzo rygorystyczny albo bardzo nadopiekuńczy rodzic notorycznie wszczepia w tego dzieciaka taką próbę kontroli dookoła otoczenia, nie? I te dzieciaki są jak takie radary na lotnisku, które próbują wykryć wszelkie możliwe zagrożenie i dealować z tym zagrożeniem zawczasu, co oczywiście jest niemożliwe. Myśląc jeszcze o tych sposobach, stylach wychowywania w różnych domach, myślę jeszcze o jednym źródle potencjalnym. To rodzic, który doświadczał również ataków paniki bądź zaburzeń lękowych i który opowiadał o swoich lękach dziecku. I dziecko, które dorasta w otoczeniu takiego rodzica, który masę rzeczy nazywa lękowo, przeżywa lękowo, też uczy się odbierania świata jako potencjalnie lękowego. Może to być elementem wyzwalającym w przyszłości ataki paniki. Inną przyczyną ataków paniki są konflikty wewnętrzne. Jeśli żyjesz i uważasz, że twoje życie jest absolutnie takie, jakbyś chciał, ale pojawiają się ataki paniki, to znaczy, że coś tam jednak w środku nie gra. Bardzo często mówimy sobie, mam wszystko, powinnam się cieszyć z tego, co mam, mam super pracę, mam taki, a nie inny związek, a tak naprawdę jeśli zaczniemy to analizować, to okazuje się, że osoby bardzo często są w konflikcie wewnętrznym. Czyli z jednej strony teoretycznie mają życie ok, a z drugiej strony nie jest to absolutnie w zgodzie z nimi. Jest wręcz w zaprzeczeniu. I kiedy jest takie tarcie pomiędzy tym, co mam, a tym, jak chciałbym, chciałabym mieć, no to powstaje w tym tarciu przestrzeń taką, której nie chcemy też widzieć. Czyli nie chcemy zobaczyć, że na przykład tak naprawdę pomimo tego, że z zewnątrz wydaje się, że mamy idealne życie, to tak naprawdę w środku jest zgnilizna. No bo na przykład nasze małżeństwo jest totalnie na wysiadce, nie jesteśmy szczęśliwi, nie potrafimy funkcjonować jako rodzice dla własnych dzieci, czujemy się niezrealizowani we własnej pracy, bo w ogóle wykonujemy pracę, której nie chcemy, I to są takie przestrzenie tarcia, które też doprowadzają do tego, że nie chcemy tego słuchać. A jeśli nie chcemy w ogóle usłyszeć, co w nas się dzieje i czy my żyjemy w zgodzie ze sobą, czy nie, to pojawia się jakiś moment, w którym nagle tracimy poczucie kontroli i ładnie pojawia się atak paniki. Innym czynnikiem wyzwalającym ataki paniki jest nadmierne spożycie kofeiny, różnego rodzaju używek, które z jednej strony rozregulowują pracę twojego serca, twojego układu nerwowego i w zasadzie wręcz umożliwiają i zapraszają twoje ciało do tego, żeby jakoś sobie w tym odreagowywało. I w pewnym momencie możesz sobie bardzo ładnie otworzyć drzwi do zaburzeń lękowych, ataków paniki czy chociażby depresji. Jeden z ostatnich, myślę sobie, takich najważniejszych dzisiaj czynników to jest niedostateczna ilość snu i niezdrowy styl życia. I tutaj jednak można się trochę odwołać do tego konfliktu wewnętrznego, czyli to jak jest, a jakbym chciał, żeby było. Jeśli żyjemy w deficycie snu, deficycie odpoczynku, nasz styl życia to jest ciągła charówka, to jest zajeżdżanie siebie, to w pewnym momencie twoje ciało się o ciebie upomni. I tym są chociażby występujące ataki paniki, bo tylko wtedy niektórzy dopiero zaczynają szukać pomocy. Z perspektywy czasu po odbytej terapii potrafią docenić objawy, które wygenerowało ciało, aby się zatrzymali, aby zrobili pewną rewizję stylu życia, sposobu, w jaki żyli i mogli dokonać świadomych zmian. Więc niezdrowe nawyki, niezdrowy styl życia czy ciągły deficyt ilości snu mogą wpływać na Twoją kondycję psychiczną, no i tym samym zwiększać podatność na ataki paniki. Jeśli już występują ataki paniki, wiemy, skąd potencjalnie mogłyby się wziąć, bo te przyczyny, które omówiłam, tak naprawdę to jest dopiero wierzchołek góry lodowej. Za każdym razem potrzebny jest bardzo dokładny wywiad, aby móc sprawdzić, zobaczyć, gdzie są potencjalne źródła. Pamiętajcie, objaw jest objawem. On wybija korek. Tak naprawdę w takiej podstawowej diagnostyce, jak i wywiadzie klinicznym próbujemy znaleźć przyczyny, potencjalne źródła i potem w terapii temu się przyglądamy. Ale jeśli już omówiliśmy trochę te przyczyny, omówiliśmy, w jaki sposób wyglądają ataki paniki, no to teraz mega ważny punkt, czyli jakie najczęściej błędy popełniamy w atakach paniki. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłaś ataku paniki, to na pewno popełniłeś któryś z tych błędów. Pierwszym jest hiperwentylacja.
Czyli jeśli czujesz, że zaczynasz mieć przyspieszony oddech, odczucie ucisku w klatce, zaczynasz się pocić, co z reguły robisz? Nieświadomie zaczynasz szybciej oddychać. Szybciej, płycej. Tak naprawdę dostarczasz coraz większą ilość tlenu do twojego mózgu. No i co takiego się dzieje? Następuje hiperwentylacja. Przy hiperwentylacji poziom twojego tlenu, natlenienia jest tak duży, jakbyś przynajmniej biegł, a ty na przykład masz atak paniki i stoisz nieruchomo albo siedzisz. No i co teraz? Przy hiperwentylacji napędzamy objawy w postaci zawrotów głowy, jeszcze większego drżenia, odczucia omdlenia. Czyli to jest pierwszy podstawowy błąd w atakach paniki. Jeśli czujesz, że zaczyna twoje ciało drżeć, że masz ucisk w klatce, że masz płytki oddech, paradoksalnie musisz nauczyć się prawidłowego oddechu, sfokusować się na prawidłowym, spokojnym i głębokim oddechu. Do tego służą na przykład ćwiczenie technik relaksacyjnych, technik prawidłowego oddychania. Wszyscy pacjenci, którzy do mnie się zgłaszają, na dzień dobry dostają trening autogenny Schulza do codziennego ćwiczenia, aby wyuczyć ciało na nowo relaksacji. Dostają również zadanie domowe w postaci każdego dnia przynajmniej 2 razy spróbuj usiąść na 5, 6, 7 minut i pooddychać spokojnie, równo i miarowo. Po to, aby Twój mózg uczył się spokojnego oddechu, abyś w momencie ataku paniki i hiperwentylacji mógł skorzystać z nowo wyuczonego, spokojnego oddechu. Drugim najczęstszym objawem w atakach paniki jest skupienie się na objawach. Jeśli absolutnie sfokusujesz się na każdym doznaniu z ciała, będziesz zastanawiał się, to co teraz dalej wystąpi, będziesz analizował ten potencjalny zawał czy potencjalną śmierć, która nadchodzi, to niestety, ale sprowokujesz w Twoim organizmie zwiększenie objawów. Im bardziej fokusujemy się na objawach, tym więcej ich jest. I tutaj to, co możesz dla siebie zrobić, to starać się odwrócić swoją uwagę od skupiania się, od przyglądania się swoim objawom. Możesz wtedy na przykład, nie wiem, w otoczeniu szukać 3 czerwonych przedmiotów, poczuć, jaki jest zapach dookoła, sprawdzić fakturę dookoła przedmiotów, dotknąć ich, spróbować zmusić swój mózg do tego, aby skupił się na czymś innym niż pojawiające się objawy.
Trzecim najczęstszym błędem w atakach paniki jest katastrofizacja, czyli Twoje myśli, które biegną za wszystkimi objawami, które postępują w ciele i przez poprzednie dwa błędy, czyli hiperwentylację i skupienie na objawach, to w trzecim punkcie dochodzi do tego, że masz takie czarnowictwo, że myślisz, że umierasz albo zaraz dostaniesz zawału. I to jest taki najczęstszy trzeci błąd. Pamiętaj, nie umierasz, to jest atak paniki i to wszystko to tylko myśli w twojej głowie. Musisz zadokować się do teraźniejszości, nie uciekać do przodu i nie tworzyć najczarniejszych możliwych wizji, bo paradoksalnie, patrz punkt drugi, one też podkręcają Twoje objawy. To chyba takie najczęstsze trzy błędy, które pacjenci popełniają. Z reguły w terapii wszystkie je omawiamy. Za każdym razem, przy każdym ataku paniki zwracamy na nią uwagę, uczymy nowego sposobu myślenia i podchodzenia do tych objawów, co nie jest proste. Ja wiem, że jeśli mówię o tym w trzech punktach typu trzy najczęstsze błędy w atakach paniki, to zajmuje to raptem trzy kropki, a tak naprawdę pacjenci tygodniami uczą się, jak opanować swoją głowę w takich atakach paniki, więc spokojnie, to wszystko jest kwestią ćwiczenia i próbowania. Jeszcze taki jeden punkt, który chciałam tutaj omówić, to jak radzić sobie z atakami paniki. Ponieważ one mogą być bardzo przerażające, ale istnieją skuteczne sposoby radzenia sobie z nimi. I tutaj przede wszystkim to, od czego zacznę, to znajdź ich przyczynę. Aby móc dealować z objawem, musisz wiedzieć, co jest jego przyczyną. Musisz odnaleźć tą przyczynę, bo wiecie, ja nie jestem fanem pracy tylko na samych objawach, bo co z tego, że nauczysz się różnych technik i na moment zredukujesz swoje objawy, jeśli nie znajdziesz przyczyny. Musisz się przyglądnąć temu, co tak naprawdę dzieje się w twoim życiu, że wywala tobie korki. I to takie korki z porządnym szambem. Czy tak naprawdę żyjesz w zgodzie ze sobą? Więc w pierwszym punkcie szukamy przyczyny. Jeśli znajdziesz przyczynę, znajdziesz swoje źródło, będziesz mógł dealować stricte z samymi objawami. Kiedy dopadnie ci atak paniki, spróbuj znaleźć tak naprawdę przede wszystkim bezpieczne miejsce. Jeśli jest to możliwe, wyjdź na świeże powietrze, wyjdź na moment do jakiejś bezpiecznej przestrzeni, w której będzie łatwiej skupić ci się na działaniu. Skoncentruj się na oddechu, czyli to, co w tym działaniu musisz zrobić. Skup się na spokojnym, głębokim oddychaniu. On pomoże ci tak naprawdę złagodzić objawy lęku. Aby nie doszło do skupienia też na kolejnych objawach, odwróć swoją uwagę. Znajdź w otoczeniu, nie wiem, 3 czerwone przedmioty, 2 koła, 5 samochodów danej marki.
Sprawdź, jaką fakturę mają przedmioty leżące obok ciebie, czy są ciepłe, czy są szorstkie, czy są wilgotne. Spróbuj oszukać swój mózg. Przekieruj uwagę na zapachy dookoła ciebie, dźwięki z otoczenia. Czy słyszysz, nie wiem, szum drzew, czy słyszysz deszcz. Spróbuj w ten sposób sfokusować swój mózg, zamiast fokusować się na objawach, które właśnie występują. Co jeszcze jest ważne w atakach paniki, aby sobie z nimi radzić? Znajdź wsparcie. Nie bój się prosić o pomoc. Jeśli to możliwe, powiedz komuś bliskiemu, co się dzieje, poproś o wsparcie. Osoba, która może udzielić Ci wsparcia, nie musi nic do Ciebie mówić. Wystarczy, że jest i to jest często takim game changerem, że można zadzwonić i wiemy na przykład, że ktoś po drugiej stronie jest z nami, że ktoś może być obok nas. Dalej unikaj zachowań zabezpieczających. Jeśli stworzysz zasadę, a to jest naprawdę bardzo częste, że zawsze zdarza Ci się atak paniki, na przykład kiedy jedziesz tą drogą. Tada! Brawo! Właśnie warunkujesz w swoim mózgu zasadę, która będzie obowiązywać. W danym miejscu kodujesz swój mózg. Halo, to jest miejsce, w którym występuje atak paniki. I potem niezależnie od tego, czy jedziesz 5., 15. czy 50. raz, będziesz miał w tym samym miejscu atak paniki. Wszystko, co do siebie mówisz, ja ciągle powtarzam, uważaj, co mówisz, dlatego że twój mózg cię słyszy. Jeśli powiesz zawsze w takich przypadkach czy w takich miejscach mam atak paniki, to będziesz go miał. Zmianą jest zmiana przekonań, bo jeśli powiesz sobie, ok, mogę jechać tą drogą i mogę być spokojny, możesz sfokusować się na swoim oddechu, dajesz nową przestrzeń dla swojego mózgu, żeby on nie myślał tylko, że ta droga jest od ataku paniki, tylko że ty możesz doświadczyć też spokoju. Nie rób wokół ataków paniki mechanizmu unikania. Bardzo często jest tak, że pacjenci, jeśli na przykład mają w jakimś miejscu atak paniki, zaczynają tego miejsca unikać. No i to jest naprawdę bardzo duży błąd. Dlaczego? Dlatego, że wokół unikania ataku paniki, unikania konkretnych miejsc, my opracowujemy cały plan działania, przemieszczania się, że na przykład musimy wybrać inną drogę, żeby dojechać do punktu docelowego. Zaczynamy tak bardzo kombinować, że w tym unikaniu tego magicznego miejsca nabudowuje się ogrom napięcia, które ostatecznie ma swoje ujście w czym?
No bingo, w kolejnym ataku paniki. Nie unikamy, nie budujemy alternatywnych dróg, alternatywnych rozwiązań, nie budujemy przekonań, że zawsze nam w tym czy w innym miejscu, czy w innej sytuacji nam się wydarza atak paniki. Nie, to tak nie jest. Tak naprawdę w pracy nad atakami paniki wychodzimy do swoistej ekspozycji, czyli stopniowo poprzez budowanie sieci wsparcia, prawidłowe oddychanie, relaksację ciała, oduczamy naszego ciała, że w wielu miejscach wcale nie musi mieć ataku paniki. Wychodzimy, testujemy, sprawdzamy i okazuje się, że rzeczywistość może być inna niż nam się to nabudowało w toku doświadczanych ataków paniki. Kolejnym ważnym punktem jest to, abyś unikał kofeiny, wszelkiego rodzaju używek. One mogą nasilać objawy. Tutaj też moja uwaga, marihuana wcale nie pomaga, a wręcz szkodzi. Badania pokazują, że palenie marihuany w dłuższej perspektywie czasu tak naprawdę skutkuje u wielu osób depresją i zaburzeniami lękowymi. Więc osoby, które zaczynają sobie palić trawkę po to, aby im pomogła w atakach paniki, przykro mi, nasilacie sobie objawy. Niestety, ale tak będzie. Kolejny ważny punkt: zachowuj regularny sen i zdrową dietę. Zadbanie o zdrowe nawyki żywieniowe, dobrze funkcjonujący organizm jest podstawą do radzenia sobie z odczuwanym lękiem. To, ile godzin snu masz na dobę, to, czy zdrowo się odżywiasz, czy nie masz niedoborów tak naprawdę w twoim organizmie, można tej szali przechylać ilość objawów i sprzyjać tak naprawdę potem w ich redukcji. Aktywność fizyczna jest też gigantycznie ważna, bo ataki paniki powstają też na kanwie tego, że po prostu masz ogrom napięcia i lęku w sobie, z którym nie masz co zrobić. Osoby, które prowadzą zdrowy styl życia, które mają zdrową dietę, dbają o ruch, dbają o zdrowy sen, tak naprawdę mają niższe natężenie, niższy procent wśród tych osób doświadcza ataków lęku, ataków paniki. Poprzez sport i zdrowe odżywianie i sen niwelujemy nasilenie objawów. I ostatni punkt. Jeśli ataki paniki są powtarzające i utrzymują się przez długi czas, to naprawdę warto skonsultować się z terapeutą, który pomoże Ci zrozumieć przyczyny i nauczyć skutecznie radzić sobie z problemem.
Bo tak jak wcześniej powiedziałam, jeśli nie znajdziesz przyczyn, tak czy siak objawy wrócą, wrócą nasilone, wrócą bardziej zmodyfikowane. Znajdź przyczyny, a następnie zobaczysz, że ilość ataków zacznie się stopniowo zmniejszać, będą łagodniejsze, całość pomału się uspokoi. Ataki paniki to doświadczenia, które wymagają naprawdę uwagi i zrozumienia i ważne jest to, aby zrozumieć, że można sobie z nimi poradzić i że nie jest się samemu w tej walce. Często nasi pacjenci tak strasznie krępują się tego, że mają ataki paniki, że nawet nie wiedzą, że ludzie dookoła nich również je mają. Skuteczne radzenie sobie z atakami paniki może przynieść ulgę i poprawić jakość życia. I pamiętajmy, że odkrycie przyczyn i skuteczne radzenie sobie z lękiem może wymagać wsparcia po prostu specjalisty i że to jest ważny krok do takiej wewnętrznej równowagi i spokoju. Mamy również na rynku pełno książek samopomocowych, mamy materiały, które są ogólnie dostępne. Jeśli z nich korzystacie, sprawdzajcie źródło, ponieważ też jest pełno wujków i cioć dobrych rad na wszystkich forach, którzy doradzają, no właśnie, chociażby palenie trawy na redukcję objawów, co paradoksalnie wcale nie pomaga. Jeśli czytacie książki, poradniki, sprawdźcie, czy autorzy tak naprawdę mają do tego wiedzę, aby o tym pisać, no bo walczycie o własne zdrowie. Mam nadzieję, że ten odcinek coś wniósł do Twojego postrzegania ataków paniki, do Twojej wiedzy o atakach paniki. Naprawdę osób mających takie doświadczenie jest ogrom i warto o tym głośno mówić, dlatego że możesz pomóc osobom dookoła, które myślą, że są same jak palec, które nie wiedzą, w którą stronę ruszyć i trochę szamoczą się z własnymi objawami. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i do usłyszenia za miesiąc.